Moje zaangażowanie w sprawy społeczne jest cały czas ważne w moim życiu, dlatego jestem na tych wyborach.
Interesują mnie losy kraju i chciałabym oddać swój głos, <laughs> nawet jeżeli mieszkamy za granicą jako Polonia, bo powinniśmy mieć swój udział w wyborach po prostu.
No, trzeba spełnić obywatelski obowiązek, no, żeby kogoś wybrać uczciwego, żeby rządził to Polską w końcu.
Mam nadzieję, że mamy jakiś wpływ na to, co się stanie w tej chwili. Zmieni się prezydent i władza.
Czy ktoś z Państwa 129 komisja od A do KN?
Uważam, że powinny się zmienić trochę priorytety naszej polityki państwowej, które powinny być bardziej nakierowane na naszą ojczyznę, na rozwój naszego kraju wewnątrz. Prezydent powinien przede wszystkim mieć dużą charyzmę i odpowiednią wiedzę i kulturę polityczną.
Powinien tak reprezentować, no nie powinien, że co Sejm uchwali, no to już mu przyklaskać i podpisać. Tylko stawić weto, jak widzi, że coś i Polacy się nie zgadzają, żeby to nie było, że to, co ustali Sejm, to już wszystko dobre jest.
Dla mnie jest ważne to, żeby prezydent był dla ludzi.
Liczę, że doprowadzi do zmiany konstytucji.
Że coś zmieni po prostu, że będzie jakaś szansa dla nas, dla Polonii, powrotu do kraju, bo myślę, że większość tutaj nas Polaków jest po to, aby po prostu kiedyś też wrócić do Polski i żyć w normalnym kraju.
Żeby była praca dla Polaków u siebie. Podatki u siebie, żeby płacili, a nie na obcej ziemi. Ile nas tu jest.
Emigracja nie wróci, dopóki płace nie będą lepsze i lepsza praca w Polsce, więc to się ze sobą wiąże. Jeżeli wypłaty pójdą w górę, to i ludzie zaczną wracać. No.